Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a dzisiaj porozmawiamy sobie, jak już zapewne się domyślacie, o najnowszym patchu, który kilka dni temu został wypuszczony do naszej ulubionej gry Battlefield 4. Nie będzie to jednak omówienie wszystkich elementów, które się na niego składają, ale będą to moje odczucia, moje spostrzeżenia na temat tych najbardziej istotnych elementów oraz moje przewidywania odnośnie tego, jakie one będą miały wpływ na przyszłość zarówno tej gry, jak i wszystkich kolejnych ze studia DICE oraz tych opartych na silniku Frostbite. W tle poleci sobie gameplay z ataku oraz obrony na mapie Strefa Powodziowa w Szturmie, moim zdaniem jednej z lepszych map po tych zmianach, z którymi mieliśmy do czynienia. On niestety nie będzie taki za bardzo poskładany, będzie tam troszkę takiego latania, no nazwijmy to bez sensu, nie będzie to takie stuprocentowe ptfo, jakie zazwyczaj staram się uskuteczniać, ale jest to związane z tym, że po prostu chciałem mapę poznać, chciałem zobaczyć nowe rozmieszczenie obiektów, nowe rozmieszczenie M-komów, tak więc będziecie musieli wybaczyć, że tym razem skupiałem się właśnie na tych elementach. A więc zacznijmy sobie, jeżeli chodzi o te zmiany. I pierwsza sprawa to jest to, co na pewno rzuca się w oczy, czyli zmiany wizualne. Największa z nich to oczywiście możliwość dostosowania tak zwanego HUD-a, czyli możliwość dostosowania wielkości i widoczności wszystkich ikon i opisów w grze do naszych indywidualnych upodobań. Tutaj mamy mnóstwo ustawień, jeżeli wejdziecie sobie w te opcje zaawansowane, to będziecie mogli to sprawdzić i tam za pomocą takich paseczków od 0 do 100% możemy sobie przestawiać praktycznie widoczność wszystkich tych emblematów, które by nas interesowały lub nie, i to w zależności od tego, czy będzie to widok normalny, czy też widok podczas ADS. Ja jedną rzecz zauważyłem, że nie działa zwiększenie przejrzystości opisów żołnierzy z naszego zespołu bez ADS. Z ADS-em już działa, bez ADS nie ma. Ja sobie ustawiłem oba na 60%, a tak jak widzicie, bez ADS-a jest 100%. Jeszcze muszę nad tym pewnie trochę popracować. Być może jest to tylko problem PS4, nie wiem. Polecam to więc waszej uwadze, napiszcie w komentarzach, jak jest na innych platformach i porównamy, czy wy także borykacie się z takim małym błędem. Sprawa numer 2 to są nowe hitmarkery. Nie jest to niestety czerwony hitmarker za headshota taki, jak mieliśmy w Battlefield Hardline w tej pierwszej becie, ale za to są one tym większe i tym grubsze, im większy damage zadajemy, więc możemy się zorientować mniej więcej, w co trafiamy przeciwnika, jeżeli podejmujemy dłuższą wymianę i to już jest krok w dobrym kierunku, to mi się podoba i żałuję, że nie było tego od początku.
Następna sprawa po zmianach wizualnych to jest sprawa balansu, to jest druga duża grupa i tutaj będziemy mieli już więcej elementów. Zaczynamy oczywiście od granatów. Spam granatowy oficjalnie się skończył. Czy tak? No, nie jestem do końca przekonany, ale na pewno zrobiono ogromny krok w dobrym kierunku. Po pierwsze, ograniczono liczbę granatów V40 Mini oraz RGO. V40 mamy teraz dwie sztuki na starcie, a RGO tylko jeden. I dobieramy je bardzo wolno. Poprzednio było to 7 sekund, w tej chwili aż 25 sekund. Także jeżeli ktoś chce siedzieć przez pół minuty na torbie z amunicją i czekać na kolejny granat, proszę bardzo, będzie on na pewno wyłączony przez ten czas z gry. Tak więc myślę, że nie za bardzo komuś się to będzie opłacać. Poza samym zmniejszeniem ilości posiadanych granatów na starcie, zmniejszono także promień ich rażenia. I moim zdaniem ten balans teraz jest odpowiedni. To zobaczycie na kilku wymianach podczas tego gameplaya, że granaty rzucone w troszkę większej odległości ode mnie, tych kilku metrów, do tej pory pewnie by mnie zabiły, a tym razem mocno mnie raniły, ale dały mi szansę na reakcję, dały mi szansę na zmianę pozycji i moim zdaniem tak to w FPS-ach powinno wyglądać. Jeżeli granat nie eksploduje centralnie przy mnie, powiedzmy 2-3 metry ode mnie lub zaraz przy mnie, nie powinienem ginąć od jednego granata, szczególnie takiego V40 Mini, który przecież powinien zadawać o wiele mniejsze obrażenia od M67. Jeżeli chodzi o granaty, to powiedzmy jeszcze o jednej sprawie, też bardzo fajnej. Granaty dymne oraz flashbanki doczekały się buffa. Granat dymny działa lepiej, ten dym jest gęstszy, utrzymuje się o wiele dłużej, praktycznie nie da się przez niego zaznaczać. Także myślę, że stanowić będzie ciekawą alternatywę w grze taktycznej, szczególnie właśnie w takim trybie szturm. Jeżeli chodzi o flashbanki, to działają one o wiele dłużej, to oślepienie działa o wiele dłużej oraz nie da się wtedy korzystać ani z minimapy, ani zaznaczać przeciwników, ani widzieć przeciwników, którzy są już zaznaczeni, czyli nie ma tego buga, gdzie pomimo tego, że byliśmy oślepieni, widzieliśmy trójkąciki przeciwników i mogliśmy do nich strzelać. Tego już w tym momencie nie ma. Kończąc temat granatów, szybko przechodzimy do balansu broni i tutaj w ogóle się nie będę zatrzymywał, ponieważ trzeba to mocno przetestować, mocno sprawdzić. Ja tylko zauważyłem, że w grze można się utrzymać dłużej. To obniżenie obrażeń jest wyczuwalne. Czy działa to dobrze, czy źle? Mam mieszane odczucia, ponieważ pojawił się jeden element, o który powiem na końcu, który będzie z tym związany. Jeżeli chodzi o bronię, to chciałbym powiedzieć o kilku mniejszych zmianach, ale moim zdaniem bardzo istotnych, jeżeli chodzi o konkretne grupy. Po pierwsze, znacznie zwiększono prędkość wylotową po zastosowaniu tłumika we wszystkich broniach. I moim zdaniem to jest bardzo dobre posunięcie, ponieważ były takie sytuacje, gdzie w broniach, które miały bardzo wysoką prędkość wylotową, jak na przykład SAR-21 czy AUG, Ten tłumik ciął tą prędkość wylotową praktycznie o połowę i one się stawały bezużyteczne na tych dystansach, do których były predestynowane. Także zwiększenie prędkości wylotowej z użyciem tłumika, bardzo dobre posunięcie. Sprawdźcie swoje ulubione z tłumikiem bronie i zobaczycie, jak o wiele lepiej się z nimi strzela. Ja to już odczułem, nawet kiedy nagrywałem sobie ten materiał, grając moim ulubionym AEK-iem. Druga sprawa to jest to, że PDW otrzymały mocnego buffa, a niektóre bardzo mocnego, tak jak P90 i JS2 dostały buffa praktycznie w każdej pojedynczej statystyce. I DICE postąpiło w ten sposób dlatego, że PDW było do tej pory praktycznie bezużyteczne. No może nie bezużyteczne, ale mało osób z nich korzystało ze względu na to, jak są zbudowane mapy. To ma być taki bodziec dla tych, którzy lubią sobie pobiegać inżynierem i chcieliby właśnie z takich broni skorzystać. Następna sprawa, drobna, ponieważ dotyczy tylko jednego karabinu, ale CS5, ta snajperka, która była totalnie do niczego, podobno teraz będzie o wiele lepsza. Usunięto ten dodany rozrzut po każdym wystrzale i podobno każda kula leci w kierunku, w który się wyceluje. Nie mamy już takiego randomowego odchylenia. Trzeba będzie to sprawdzić. Będzie to naprawdę, naprawdę cenna broń, jeżeli okaże się, że rzeczywiście jest tak celna, jak DICE mówi, że po tym patchu być powinno. Ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o balans, to jest zmniejszenie obrażeń min M2 Slam. I dla mnie to jest bardzo dobra wiadomość, ja tych min bardzo nie lubiałem, a teraz uwaga, nie wystarczą nawet 3, żeby zniszczyć czołg. Tak jest. Trzeba będzie więcej niż 3 miny, żeby zniszczyć czołg, albo 3 miny i na przykład rakieta. Tak samo sprawa wygląda w przypadku łodzi szturmowych. Ci, którzy rozkładali slamy właśnie w tych takich wąskich przepływach albo pod mostami i cieszyli się z kolejnych killi, będą mogli się cieszyć jedynie pewnie z uszkodzenia krytycznego, ponieważ 3 sztuki nie wystarczą do zniszczenia łódki. Oczywiście jeżeli ktoś sobie weźmie perka i będzie miał ich 6, no to nic mu już na to nie poradzimy, ale być może 6 slamów będzie łatwiej zaznaczyć. Także miny slam zostały zredukowane, ponieważ mają inne przewagi nad minami przeciwpancernymi, to właśnie miny przeciwpancerne będą służyć do tego, do czego M2 Slam były do tej pory wykorzystywane. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam balans, a teraz przejdziemy sobie do zmian, tych, które dotyczą samego gameplayu generalnie rzecz ujmując. Pierwsza z nich, najbardziej widoczna i chyba najistotniejsza, to jest zwiększenie prędkości oraz sposobu poruszania się żołnierzy. I o co w tym chodzi? Po pierwsze, samo przyspieszenie jest o wiele lepsze, czyli maksymalną prędkość biegu osiągamy praktycznie już po starcie. Nie jest tak, że żołnierz musi się jakby rozpędzać, tak jak to było w Battlefieldzie 4 do tej pory. A po drugie, strajfowanie, czyli poruszanie się na boki oraz w ogóle przemieszczanie się jest takie bardziej ostre. Tutaj nie ma takiego jakby zwolnienia, nie ma takiego bujania się, tylko każdy drobny ruch, każdy ruch analoga, czy też ruch myszki, czy też naciśnięcie na klawisz właśnie ruchu na klawiaturze będzie powodować to, że nasz żołnierz momentalnie się przesunie. Co to spowoduje? Po pierwsze przyspiesza grę, co widać też na tym gameplayu, ale to się lepiej odczuwa, kiedy gra się samemu. Gra jest szybsza, żołnierze poruszają się szybciej, są jakby bardziej sprawni, a nie tak poruszający się w smole i to właśnie powoduje takie odczucie tego, że akcja toczy się z większym tempem. Po drugie, na pewno znacznie to uprzykrzy życie snajperom. Ci, którzy lubili sobie pokampić, szczególnie na tych większych dystansach, będą teraz mieli nie lada problem, ponieważ do tej pory przewidzenie ruchu przeciwnika i trafienie go chociażby w głowę nie sprawiało im większej trudności, a teraz, kiedy ktoś będzie biegał zygzakiem albo chociażby strajfował nawet w miejscu, no o wiele ciężej będzie przewidzieć ten ruch, o wiele ciężej będzie dobrze wycelować, tak więc wielu tych, którzy są zapalonymi snajperami, zapewne na tą zmianę będzie narzekać. Ja osobiście narzekać nie będę, grać snajperką lubię, ale uważam, że dla zachowania odpowiedniego tempa rozgrywki oraz dla samego fanu, czyli dla tego, jak grę odbieramy, to jest zmiana w dobrym kierunku. Następna zmiana, którą mogliście zauważyć na samym początku mojego gameplaya, to jest to, że jest oczekiwanie na gotowość graczy na początku rundy. I to miało zapobiec dwóm rzeczom. Po pierwsze temu, żeby na przykład w takim trybie jak szturm jedna ze stron nie była uprzywilejowana przez to, że więcej graczy zgłosiło się do gry na początku, więcej graczy szybciej rozpoczęło grę i zaczęło biec w stronę M-komów i więcej graczy z jednej drużyny było przy M-komie w danym momencie na samym starcie. Po drugie, to nie dotyczy może graczy konsolowych, a bardziej PC-owych. Jeżeli ktoś miał lepszą maszynę, to oczywiście gra mu się szybciej doczytywała i mógł sobie na przykład wybrać lepszy pojazd na początku dla siebie. W tym momencie nie będzie już takiego problemu. Gra się rozpocznie dopiero wtedy, kiedy określona liczba graczy po każdej ze stron zgłosi swoją gotowość. Tak więc nawet ci ze słabszymi maszynami będą mieli szansę na przykład zasiąść sobie w łodzi szturmowej. Kolejna sprawa, także widoczna tutaj, ponieważ grałem, tak jak widzicie, szturmowcem, to jest ten timer wokół ikony martwego gracza, który informuje nas o tym, ile czasu zostało do tego, aby go podnieść, plus dodatkowo jeszcze sprawa sygnału naładowania defibrylatora do pełna. To jest super zmiana, bardzo mi pomagała i od samego początku odczułem to, jak ona jest pomocna na polu bitwy. Naprawdę bardzo dobra sprawa. Jeżeli ktoś do tej pory miał problemy z obieraniem priorytetów przy podnoszeniu, kiedy na przykład kilku jego kolegów leżało martwych, w tym momencie już takiego problemu mieć nie będzie, wszystko ładnie podane na ekranie. Sprawa numer 4 już chyba w tej grupie to jest całkowicie usunięty visual recoil broni, czyli ten sztuczny odrzut, który miał dodawać jakby takiego prawdziwego feelingu używania karabinu, ale bardzo przeszkadzał w dobrym celowaniu.
Problem był w tym, że odrzut broni, który był zaprogramowany, czyli ten odrzut, który wynika z cyferek, czyli to, jak naprawdę broń jest celna w Battlefieldzie, nie pokrywało się z tym, jak to widoczne było na naszym ekranie. Czyli nasz karabin mógł skakać bardziej, czyli celownik bardziej się poruszać, niż to rzeczywiście w mechanice gry było zaprogramowane i przez to nie trafialiśmy wielu strzałów, kiedy myśleliśmy, że dobrze rekompensujemy dla odrzutu. W tej chwili cała broń rusza się o wiele mniej, a celownik, ten punkt w środku, porusza się dokładnie tak, dokładnie wskazuje to miejsce, w które polecą nasze kule i czasami to miejsce nie jest dokładnie związane jakby z samym korpusem i całą obudową celownika, także może to wyglądać na początku troszkę dziwnie, ale z czasem się do tego przyzwyczajcie, że ten celownik w środku chodzi niezależnie jakby od samej ramki naszego celownika właśnie. Kolejna sprawa to jest to, o czym wspominałem już na początku i to jest to, dlaczego ja wybrałem właśnie ten tryb i ten gameplay, to są zmiany w szturmie. Praktycznie wszystkie mapy z podstawki, poza chyba Dawnbreakerem, doczekały się zmian i mają przerobione mapy, odwrócone mapy, zmienione miejsce rozłożenia M-komów, zmieniona ilość i rodzaj pojazdów. Poza tym w szturmie defaultowa liczba ticketów została zwiększona do 100, co też moim zdaniem uatrakcyjni rozgrywkę i uczyni ten tryb takim, na jaki Battlefield 4 zasługuje. O ile Conquest był wykonany bardzo dobrze, albo przynajmniej dobrze, o tyle Szturm był słaby albo bardzo słaby. Szczególnie porównując do Battlefielda 3 czy też Battlefield Bad Company 2. W tym momencie być może Szturm odzyska swój koloryt i wiele osób wróci do tego trybu, który przecież jest jednym z podstawowych, jeżeli chodzi o tą serię. Teraz powiemy sobie o dwóch rzeczach, które mi się nie podobają, które związane są z gameplayem i pierwsza to jest ta, która się nie pojawiła albo nadal się pojawia, a ja liczyłem, że ją usuną. I są to odgłosy czy okrzyki żołnierzy, które skierowane są do naszych współtowarzyszy, a może słyszeć je przeciwnik. Kiedy na przykład wyrzucamy torbę z amunicją, albo torbę leczniczą, albo kiedy ktoś zginie z naszej drużyny obok nas, to nasz żołnierz, niezależnie od nas, zaczyna krzyczeć, nie wiem, o rany, krew się leje, czy o rany załatwili jednego z naszych. No i to jest problem, ponieważ ja, załóżmy, nie będąc oznaczony na minimapie, automatycznie zdradzam swoją pozycję bez względu na to, co sam zrobię, czyli sam nie zasłużyłem na to, żeby wróg poznał moją pozycję. Ja sam często z tego korzystałem i mówiłem wam o tym, żeby z tego korzystać, ale to jest niesprawiedliwa przewaga, jaką ktoś uzyskuje kosztem czegoś, co jest niezależne od przeciwnika, także moim zdaniem to powinno być usunięte. Druga sprawa, która została zmieniona, to jest to, że żołnierze przeciwnika strasznie głośno zaczęli tupać. Teraz praktycznie przez 2-3 ściany z odległości kilkunastu albo nad kilkudziesięciu metrów można usłyszeć kroki przeciwnika i to bez względu na to, czy on biegnie, czy on się skrada, czyli czy chodzi tak na kucaka powoli. No przecież kto, nie wiem, normalnie w życiu biegałby w podkutych butach, żeby było to aż tak słyszalne? Ja rozumiem, że to jest kwestia tego, aby jakby zaangażować bardziej ten taki 3D sound, czyli to bardzo dobre rozłożenie, które rzeczywiście w Battlefieldzie jest głosu, bo ten głos kierunkowy jest tutaj obecny i bardzo dobrze się sprawdza, ale powinno to być ograniczone troszkę do mniejszego dystansu. Rozumiem, że można kogoś usłyszeć, jak idzie w butach żołnierskich za ścianą, ale nie dwie klatki dalej. No to już jest troszkę przegięcie i uważam, że tutaj DICE poszło troszkę za daleko. I w tym momencie z tych głównych spraw to by było tyle, z tych głównych spraw, jeżeli chodzi o gameplay. A teraz przejdziemy sobie do takiego małego podsumowania. Otóż, co ja myślę na temat całego tego patcha, na temat tego, jak on został wydany, kiedy on został wydany, jakie zmiany wprowadza i jak one będą wpływać na tą grę oraz na gry, które dostaniemy z tego studia lub na tym silniku w przyszłości. Co do netcodu, o tym jeszcze dwa słowa. Ja nie wyczułem za dużych zmian. Prawdę mówiąc, ta wysoka przepustowość, która jest ustawiona defaultowo, nie wiem, czy ona coś zmienia, nie wiem, czy ten tick rate 30 zamiast 10 także dużo zmienia. Pewnie tak, pewnie są tam zmiany, których się to gołym okiem nie zauważy, ale jeżeli chodzi o samo odczucie w grze, to myślę, że to obniżenie damage'u miało większy wpływ na dłuższe utrzymanie się w grze i na takie, nie wiem, bardziej fair wymiany niż to było do tej pory, ale w związku z tym moim zdaniem też pojawił się jeden problem, o którym wspominałem wcześniej, powiedziałem, że powiem później, to jest na to moment, strasznie dużo kill trade'ów. Nie wiem, z czym to jest związane, ale zwróćcie uwagę i policzcie sobie, jeżeli wam się chce przewinąć ten film i jeszcze raz policzyć, ile kill trade'ów miałem tylko w tych dwóch grach. Z 50% moich śmierci, o ile nie więcej. Tam z 6 czy 7 nawet razy był to kill trade. No, ja czasami 6 kill trade'ów to przez kilka dni nie miałem, grając do tej pory. A teraz w dwie gry nie wiem, z czym to jest związane, być może to był akurat taki przypadek, ale mam swoje podejrzenie, że może to jest tak, że kiedy wybiegam na przeciwnika i mam przewagę lub on ma przewagę, zaczynamy wymianę, przez to, że mamy niższy damage, możemy wymienić więcej kul i normalnie, gdzie ten jeden punkt odebrany na każdej kuli położyłby już któregoś z nas, te punkty zostawały, czyli jednemu z nas zostawało, nie wiem, 18 punktów, drugiemu tylko 4. To wszystko mieściło się w jednej kuli i obaj ginęliśmy w tym samym momencie. Być może to są moje domysły, nie wiem, jak jest naprawdę, ale tak jak mówię, no zauważyłem, że sporo kill trade'ów się pojawiło. Niemniej to jest chyba jedyny i tak naprawdę większy zarzut, który miałbym do tego patcha, do tych zmian, które zostały nam udostępnione. A refleksja jest taka, że wszystko pięknie, tylko niecały rok za późno. To, co teraz mamy, powinniśmy dostać od samego początku i tak naprawdę większość z tych rzeczy to nie były sprawy związane z ulepszaniem gry, tylko z naprawianiem gry. Dlaczego ktoś naprawia produkt, który został już sprzedany? No chyba tylko w wyniku działań gwarancyjnych. Nie wiem, czy Battlefield był na gwarancji, jeżeli tak, to powinniśmy albo dostać zwrot kasy, albo jakieś <laughs> naprawdę porządne gratyfikacje z tego powinny wynikać. Niemniej jednak to już zostało omówione na każdą stronę przez wiele osób, więc nie będę się pastwił nad DICE'em.
Jeżeli ktoś spodziewa się tego, że ten tytuł lub jakiś przyszły na tym silniku będzie działał lepiej w sensie netcodu, to pewnie powinien o tym zapomnieć. W tej chwili moim zdaniem studio się powinno skoncentrować na tym, aby wszystkie rzeczy, które są wokół tego obudowane, czyli właśnie te związane z performancem, takim powiedzmy interfejsowo-graficznym, poprawiać lub też modyfikować według życzeń graczy. Powinni się na tym skoncentrować, aby to dostarczało nam więcej fanu i abyśmy mogli zapomnieć o tym, że czasem zdarzy się zginąć za ścianą lub dogoni nas kula, która trafić nas nie powinna. Tak to wygląda z mojej perspektywy, tak jak napisałem w tytule filmu, koniec beta testów. W tym momencie dostaliśmy Battlefielda, jakiego ja oczekiwałem na początku. Nie zmienia to oczywiście faktu, że jest to najlepszy FPS, jaki kiedykolwiek grałem, ale niesmak pewnie pozostanie do końca. Moje oczekiwania były większe, nie zostały wszystkie spełnione i myślę, że tak jest z dużą liczbą graczy. To też pewnie się odbije na sprzedaży, choć chyba nie do końca. Nie wiem, jak to będzie z tym Battlefieldem, Hardline'em. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem także, jak będzie z Battlefrontem, ale myślę, że podciągnięte to zostanie wszystko przez fanów Gwiezdnych Wojen. Niemniej jednak, tak to wygląda z perspektywy mnie, tak to wygląda z perspektywy jednoosobowego zespołu ptfo.pl. Jakie jest wasze zdanie? Jak zwykle czekam na nie w komentarzach. Mam nadzieję, że podyskutujemy sobie. Jak zwykle, jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja odmeldowuję się. Mówił do was jak zwykle Miniu z ptfo.pl.